Witajcie kochani w kolejnym filmiku na moim kanale, ja jestem Maja i dzisiaj zaczynamy kolejnego vloga. Jest dzisiaj dwudziestego trzeciego, yy, dwudziestego trzeciego lipca i piątek. Ja właśnie wczoraj były wyniki do szkół ogólnie, więc dostałam się do pierwszego wyboru, jeśli chodzi o to, więc super. Mm, właśnie byłam przed chwilą z moją mamą złożyć papiery w szkole i w ogóle tam, wiadomo, jakieś zaświadczenie, tam w ogóle zdjęcie dodać i tak dalej. No po prostu, żeby tam chodzić. No i oficjalnie jestem uczniem, licealistką jednej ze szkół Łodzi. Mm, nie powiem wam której, ponieważ nie chcę jakby być tak, <laughs> nie chcę po prostu tego zdradzać. Co, dzisiaj nagrywam tego vloga i w ogóle dzisiaj o godzinie około piętnastej wyjeżdżam nad morze. Ale nie z moją rodzinką, nie na wakacje, że tak powiem, tylko jadę na weekend z moją przyjaciółką i jej mamą i jej rodzinką, że tak powiem. Biorą mnie ze sobą, za to jestem ogromnie wdzięczna. No i bardzo fajnie, bardzo się cieszę. No i jedziemy na cały weekend, więc będzie fajnie, do Gdyni jedziemy. Wiadomo, sobie pojedziemy do Trójmiasta i tak dalej, może do Gdańska, zobaczymy jeszcze, co będziemy robić, też nie mogę się jakby narzucać. Na pewno fajnie spędzimy czas, przede wszystkim odpoczniemy i pogadamy sobie trochę z Wiktorią. Więc bardzo się cieszę. Wczoraj w ogóle się spakowałam i okazało się, że nie zmieści się moja walizka do auta, więc musiałam się przepakować i w końcu się spakowałam w plecak i w taką jedną torbę. O godzinie w pół do pierwszej moja mama po mnie przyjedzie i no i pojedzie mnie zawieźć. Też pojedziemy właśnie chyba do Biedronki, tam po jakieś, wiadomo, słodycze, ale to jeszcze nie wiem. Potem pojedzie mnie zawieźć, no i tam będę chwilę u Wiktorii, potem pojedziemy nad morze. Więc czeka nas cztery godziny dzisiaj jazdy. Mam nadzieję, że będzie fajnie, na pewno będzie fajnie w sumie. Yy, więc jeśli wam się taki film spodoba, taki vlog, zostawcie może kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnego nowego odcinka. Yy, wpadnijcie na mojego Instagrama. No i tak. Ja właśnie teraz będę jeść yy, śniadanko, zapiekanki, ale nie będę wam nic nagrywać. No i myślę, że odezwę się do was potem, jak już będę wyjeżdżać. Hejka kochani, jak widzicie, ja już jestem w Gdyni z Wiktorią. Jak wam mówiłam na samym początku, nie odzywałam się teraz cały dzień, bo po prostu było takie, tyle się działo, że po prostu trasa i byłam też trochę zmęczona w tej trasie i tak dalej, ale było bardzo super. Wiktorii, e, siostra mi naprawdę umiliła czas i to nie mówię sarkazm, tylko serio, było fajnie. Tam pogada- pograliśmy sobie.
No, było bardzo fajnie. A później idziemy wieczorem na siłkę e, i będziemy robić jakieś fajne ćwiczonka.
No. No właśnie.
<laughs> Także możecie zobaczyć na jej Instagramie. Przy okazji macie też tutaj mojego.
No, oczywiście. No więc tak i dzisiaj chyba już raczej się nic do was nie odezwę, tylko już po prostu e, jakby no będziecie widzieć przebitki i zobaczymy kiedyś następnym razem do was odezwę. Postaram się jak najczęściej, ale wiecie sami, jak to bywa.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would.
Ogólnie, kochani, wiem, że mnie słabo widzicie, ale my sobie teraz z Wiktorią chillujemy u niej na tarasie w ogródku. Eee, no i jest naprawdę fajnie. Eee, witajcie w kolejnym dniu. Jest dzisiaj sobota i my za-, do, do nas zaraz przyjedzie pociąg i jedziemy na plażę do Gdyni. Kochani, ogólnie przed chwilą byliśmy na frytkach belgijskich z Wiktorią, a teraz sobie kupiłam takiego gofra z nutellą. Witajcie, kochani, my już wróciliśmy z plaży i jak widzicie, jestem strasznie spalona. Na twarzy to najlepiej widać, po prostu tak się źle czuję, powiem wam. Tak po prostu mnie wszystko boli, że ledwo się teraz opieram po prostu o, jak to się nazywa, o, no po prostu takie oparcie od łóżka. Teraz sobie tak odpoczywam po prostu, bo tak mnie strasznie wszystko boli, że naprawdę jakiś koszmar. Powiem wam, że oczywiście nie wzięłam filtra z ło-, kremu z filtrem z Łodzi i z domu też nie wzięliśmy stąd, znaczy się. I w ogóle się nie posmarowałam, a dzisiaj było takie słońce, niby dwadzieścia trzy stopnie, ale wiadomo, jak to się odczuwa. Strasznie wyglądam. Wycieczka do apteki, czek! <laughs> Witajcie, my właśnie idziemy, wy-, wy-, wybaczcie, że tak wyglądam, ale my idziemy właśnie teraz do apteki. Ile? Dwa kilometry jakoś?
Dwa kilometry.
Więc wiecie, naprawdę, o, zobaczcie, jaka piękne dolinki, naprawdę tutaj krajobrazy są naprawdę super.
Jest ślicznie.
Jest naprawdę tutaj ślicznie, bardzo ładna jest Gdynia. Polecam wam przyjechać i obejrzeć, co nie?
Tak.
Wiktorii to jest mie- serce na ziemi. Znaczy, miejsce na ziemi. Nie.
Nie.
Miejsce na ziemi. I właśnie teraz...
Maja, Maja się podobno spaliła tutaj, nie? I dlatego musimy iść
Tak, już to mówiłam im.
do apteki, żeby kupić właśnie to.
Ten tanon. Dobra, nie komentujmy tego. Buziaczki.
Cześć, wpadajcie na moje Instagrama.
No właśnie.
Witajcie kochani, ogólnie my jesteśmy teraz na plaży w Gdyni w Orłowie, dzisiaj jest niedziela i em, dzisiaj wyjeżdżamy około szesnastej, e, potem około trzy, teraz będziemy do trzynastej na plaży, potem wracamy, zjemy rosół, pakujemy się, no i coś tam jeszcze pewnie porobimy, ale jest ogólnie bardzo fajnie, jest taka cieplutka woda. Z chęcią bym się wykąpała, ale wczoraj się tak spaliłam, jak już wam mówiłam, że po prostu koszmar. Już wolę nie ryzykować, dlatego jestem w kurtce, żeby się bardziej nie spalić. Pewnie mnie słabo słyszy, bo jest wiadomo morze, ale jest bardzo fajnie. Witajcie kochani, ja zakończam tego vloga. Jest już chyba z tydzień po tym, jak wróciłam. I po prostu usunęły mi się pliki, chciałam zacząć montować ten film i patrzę, że mi się usunęły pliki, pożegnanie i stres, jak wracaliśmy. No nic, po prostu em, musicie to przeżyć. I dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Jeśli Wam się taki vlog spodobał, zostawcie koniecznie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnego nowego odcinka. No i widzimy się w następnych odcinkach y, już niedługo. Czekajcie. Buziaczki, pa pa!